5 lutego w Świetlicy Wolności odbyło się seminarium Związku Przedsiębiorców i Pracodawców zatytułowane Perspektywy współpracy polskich i białoruskich przedsiębiorców – szanse i wyzwania. Uczestnicy debaty dyskutowali o tym, jak stymulować współpracę pomiędzy przedsiębiorcami z obu państw, a także jakie mogą wynikać z niej korzyści. Dyskutanci jednomyślnie wskazali na duże zainteresowanie współpracą biznesową po obu stronach granicy. W toku rozmowy okazało się, że zarówno polska, jak i białoruska administracja podejmują istotne wysiłki w celu wspierania i animowania współpracy. Podkreślono bliskość geograficzną i kulturową obu narodów, która pozytywnie wpływa na realizowane wspólnie przedsięwzięcia.